Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj relacja z ostatniej wizyty. Była u mnie pani, pacjentka, kobieta, która urodziła niedawno dziecko. No i 3 miesiące od urodzenia dziecka, kiedy już przestała karmić, nagle u siebie stwierdziła w piersi to coś. No i przyszła do mnie właśnie w sobotę. No i zapytała się, no co to jest, no czy ja to wyczuwam. I rzeczywiście, może sobie zróbmy teraz taki poglądowy obrazek. Tu jest, powiedzmy sobie, pierś, tak jak stoi przede mną. Tu jest sama, o, brodawka, tu jest ta otoczka brodawki. Oczywiście w ciąży to jest wszystko takie nabrzmiałe i w ogóle. I gdzieś mniej więcej w tym miejscu wyczuła coś. No, bardzo fajnie. Oczywiście przed badaniem USG trzeba dokonać badania palpacyjnego, tak? No ja w tym miejscu oczywiście też dokonałem badanie, pokazałem jednym palcem, bo to najlepiej jednym palcem pokazywać, a nie 10, bo potem nie wiadomo, której ręki <laughs> tak w ogóle. No i rzeczywiście okazało się, że znaleźliśmy oboje taką zmianę, która mniej więcej miała gdzieś około tej wielkości palpacyjnie. Czy to dużo, czy to mało? Na tyle dużo, żeby się tym przejąć i na tyle mało, żeby się tym nie przejmować. O co chodzi? Ta zmiana przede wszystkim się przesuwała tutaj w tej części i to jest bardzo dobra cecha, ponieważ każda zmiana, która się przesuwa w stosunku do otaczającej tkanki, nie jest praktycznie nigdy rakiem. Dlaczego? Ponieważ rak przeżera całą tkankę okoliczną, okalającą i doprowadza po prostu do jej jak gdyby sklejenia. Natomiast w tym przypadku nie było niczego. No i po wykonaniu badania USG, to już Wam pokażę więc, jak to wszystko wygląda. Tu jest skóra. O, ona ma mniej więcej gdzieś tam może milimetr grubości. No i tutaj jest oczywiście to ujście tej całej brodawki i o tutaj odchodzą takie różne, można powiedzieć, o kanały mlekowe. O, gdzieś takie sobie, o. I w takim jednym właśnie kanale mlekowym ja zauważyłem taką mniej więcej strukturę, która była minimalnie bardziej wysycona na biało niż zwykle. Czyli mówiąc językiem takim technicznym, w tym miejscu fale dźwiękowe osiągały większą prędkość niż na przykład w wodzie i wtedy aparat USG rysuje tą zmianę bardziej na biało. I stwierdziłem, że ponieważ niczego innego poza tą jedną zmianą nie widzę, a ona miała wielkość, słuchajcie, 4,4 na 1,8 mm.
Czy to dużo, czy to mało? No, tak jak na początku już mówiłem. I ta zmiana znajdowała się prawdopodobnie w przewodzie mlekowym. No i teraz powstaje pytanie, co to może być. Czy to może być rak? Raczej na pewno nie. Co to może być innego? Może to być zwapnienie, które się pojawia w każdym wieku. Oczywiście wy myślicie, że dopiero po 60 roku życia. Nic bardziej mylnego. Czasami 16-latki też mają zwapnienia już, na przykład w macicy. Co to może być jeszcze? To może być też polip. Polip też jest taką bardziej zbitą strukturą, a wszystko, co jest bardziej zbite, przynosi dźwięki aparatu ultrasonograficznego częściej, co jest właśnie w formie takiej białej. Ogólnie rzecz biorąc, co robimy? Robimy po prostu obserwację. Tej pacjentce zaleciłem kontrolę mniej więcej za około 3 miesiące, chyba, albo pod koniec lata, już <laughs> teraz już nie pamiętam. Nawet jeżeli mnie będzie słuchała, a pozna to po tych wymiarach, no to mniej więcej możemy się zobaczyć za 3, 4, 5 miesięcy, chyba że nagle to się szczególnie zacznie powiększać. Do czego zmierzam? Ogólnie rzecz biorąc, takie zmiany są bardzo często w piersiach, bardzo często są rozpoznawane. Część pacjentek na to reaguje, część nie. Na pewno najważniejszą sprawą jest po prostu, żeby tego nie zaniedbać, żeby to kontrolować. A jak zapytacie mnie, co zrobić, jak na przykład we wrześniu będzie to dalej, no to wszystko zależy od czułości. Można znowu posunąć się i znowu to obserwować przez za parę miesięcy, albo na przykład pójść do szpitala i kazać sobie to wyciąć. O. Biopsja się tutaj nie uda, ponieważ ta zmiana jest za mała. Wszystko, co jest poniżej 5 mm, jest w zasadzie niemożliwe do spunktowania. Jeszcze mogę taką ciekawostkę powiedzieć, że tutaj są na samej brodawce takie, można powiedzieć, przewody i można tutaj wprowadzić taki 0 bodajże 7 mm endoskop, który się nazywa właściwie od nazwy galaktoskopem, czyli po prostu endoskop, który w dosyć słabej rozdzielczości może nam do tego polipa dojść. Czyli galaktoskopia jest takim badaniem, można powiedzieć, inwazyjnym. To trochę oczywiście boli, bo ten galaktoskop jest grubszy niż te przewody wyprowadzające. No ale można powiedzieć, niewiele osób, znaczy niewiele ośrodków w ogóle to ma. Ja to widziałem, nigdy tego nie robiłem, ale można oczywiście to zrobić albo po prostu wyciąć. Tym samym dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał. Cześć!